Hejka, jeżeli spodobał Ci się mój filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał oraz napisz jakiś pozytywny komentarz. Halo, halo? Czekaj, bo Cię nie słyszę za bardzo. Powiedz coś.
No halo.
No, mogę rangi u was w gildii, bo chciałam sobie pograć w Minecrafta.
Mm, w jakich byłaś gildiach ostatnio?
No, nie gram w Minecrafta w ogóle. Teraz zaczęłam. Wczoraj.
Czekaj chwilę. Wczor- teraz wczoraj.
No, no chodzi mi, że wczoraj, no ale no teraz jakby zaczęłam grać, nie?
Dobra.
O to mi chodzi, że nie grałam.
No wczoraj?
Co?
Nie, nie wczoraj. Muszę coś sprawdzić. Mm, pytania masz na kanale Rekrutacja pod nami.
Hmm. A możesz mi je czytać? Bo ja nie wiem, gdzie są.
Jaki ty masz nick? Jaki masz nick?
W grze?
Mhm.
S I N G E.
Jak?
S I N G E E.
Sink.
S I N G E E.
No dobra, już wiem. <laughs> Czekaj, sprawdzę coś.
Dobra.
Mm, pytania masz pod nami na kanale Rekrutacja. Znaczy nad nami, no.
Hmm. Bo ja nie wiem, jak to włączyć.
Już wysłę, wyślę ci.
Dobra. Ile masz lat? osiemnaście. Masz premkę, a co to jest?
Minecraft Premium.
Czyli?
Czyli nie masz, bo masz skina, dobra. No na M C sprawdzę, masz.
A, to w sensie, czy mam Minecrafta kupionego?
<laughs> Tak.
Tak, kupiłam sobie wczoraj. Od dziewczyny jakiejś. Ostatnia gildia i czemu w niej nie jesteś? Yy, nie byłam w żadnej jeszcze gildii.
Mhm.
Yy, ile grasz dziennie? No nie wiem, mogę dużo grać.
Mhm.
Znasz kogoś z gildii? Nie, nie znam nikogo. Dlaczego akurat my? Nie wiem, pisaliście tutaj na serwerze, na którym teraz jestem, że macie rekrutację i chciałam się dostać tutaj. Czy jesteś youtuberem, streamerem? Nie, nie jestem. Yy, czy jesteś w stanie robić nocki, w sensie grać w nocy? Ale to tylko w weekendy mogę.
Tak. Dobra.
Czy grasz z głową? No czemu miałabym grać z głową?
<coughs>
No dobra, gram z głową grę. Wyzywasz młodszych, czemu ja kogoś wyzywać? Ja nie wyzywam nikogo. Masz konto na Facebooku? No tak mam. Jaki masz nick w M C ustaw taki? A muszę ustawiać? Bo bym musiała chyba wejść jeszcze raz na TeamSpeaka, bo tam na początku mi się...
Mhm. Nie, nie musisz, kliknij, kliknij prawym na siebie.
No.
I to masz zmiennik.
A, no jest.
No.
No to ustawiłam. Umiesz grać na fosę beczki drzewkiem? No, za bardzo nie wiem, o co w tym chodzi, no ale myślę, że bym się nauczyła.
Weź zaakceptuj.
Co? A tu.
Zaakceptuj party, join.
No, no już, już dołączyłam tam.
Dobra. Pobijemy się i zobaczymy.
No za bardzo nie umiem jeszcze się bić, nie bym musiała ten...
A bijesz się na makrze, czy klikasz?
No będę... A jak na makrze?
Że masz takie ten jakby.
Co?
Makro, no. Że nie klikasz, tylko makro.
Nie. Nie, bo... Nie, nie biję się na żadnym makrze. Ja nie, ja nie oszukuję w grach.
No, rozumiem.
Chyba... Nie wiem, co się stało teraz.
Nie no, szczerze pachnie, też myślę, że ten... Że jesteś w jakiejś innej gildii i udajesz teraz tylko tak.
Czemu?
Nie wiem, tak jakoś.
No, ale czemu mam tak robić?
No, dużo osób tak robi.
No ale po co?
No nie wiem, tak jakoś.
Ja chciałam tylko pograć, serio. O Jezus. <sighs> Co znowu mnie zabiłeś?
Mhm. No jeszcze to.
No to to nie wiem w ogóle. No ale...
Ty nie miałaś niku kiedyś, nie wiem, podłoga?
Co?
<laughs> Takie nick, jakaś taka dziewczyna miała jedno. Nie wiem.
Ja nie.
No, rozumiem.
No... Jak ty tak czymś innym mnie bijesz teraz? Dobra, mniejsza o to. To co, mogę grać w gildii? Bo chciałam rangi sobie, żeby po prostu pograć.
Podaj, podaj mi Facebooka.
Po co ci mój Facebook jest? Ja chciałam tylko sobie pograć w Minecrafta z wami.
No, ale żebym, żebym dodał cię do grupy na Facebooku.
Jakiej grupy na Facebooku?
No bo może taka jest grupa na Facebooku, gdzie wszyscy jakby piszemy ze sobą.
Ale gdzie to się ten...
Na Messengerze.
No ale ja nie chcę, ja chcę sobie pograć w gildii na tym. Na TeamSpeaku.
Aha. Czyli nie podasz, nie podasz Facebooka.
To mogę? No ja się wstydzę trochę, bo nie znam cię na przykład i po co mam ci podawać mojego Facebooka?
Czego?
Mogę podać ci Instagrama.
Nie wiem. A Instagrama to każdy może. Znaczy, ale to w sumie wywalone, no bo Instagram, ale przecież Facebook to jest Facebook, no to.
No właśnie, no to... No ale po co mój Facebook jest? To jest jedno i to samo, Instagram i Facebook.
No ja ci powiedziałem, bo... No ale przez Instagrama cię nie dodam na Messengerze.
No ale po co mam być na jakimś Messengerze?
Może cię do grupy dodam.
No ale po co mam być w grupie? Jak będę tutaj na tym TeamSpeaku i w Minecrafcie?
Dobra, <clears throat> to podaj mi tego Instagrama już jak.
Okej. Tylko musimy zafollowować, żeby ten...
A co? Tak, tak.
Aj.
Widziałam się podać.
To już.
Co się stało?
Nie wyszedłem przez, przez przypadek.
No masz.
O, ale fajnie, ale dużo podłóg.
To mogę grać w waszej gildii?
No już czekaj, sprawdzę.
Dobra.
Masz na imię Paulina.
Yy, Paula.
No, może być. Czekaj, już sprawdzam.
No okej.
<clears throat> Facebooka się wstydzisz, ale, my- ale Instagrama nie.
No bo na Facebooku dodaję tylko ludzi, których znam z reala.
Dobra, dobra. Czy już. Mm. Podłoga, podłoga. Ile jest tych podłóg?
cztery, pięć.
Tak. Paula.
A po co ci mój Instagram w ogóle?
No, jak nie chciałaś podać Facebooka, to Instagrama.
Ale do czego wam są te, te rzeczy?
Czekaj. No bo to, żeby, no nie, no, żeby się kontaktować z innymi.
No a to na TeamSpeaku nie możecie się kontaktować?
Przez... Znaczy możemy, ale jak ktoś nie może wbić na TeamSpeaka, no to...
No ale ja jestem cały czas. No ale dobra, dobra.
<laughs> Dobra, dobra.
Niech ci będzie.
No.
To co, mogę do tej gildii czy nie? Bo nie wiem, chciałam pograć gdzieś.
Możesz, możesz.
Dzięki.
Nie ma za co. A z- grasz na jakiś... A skąd masz Blazing Packa?
Z YouTube'a.
O. Ile grałaś w Minecrafta już?
Wczoraj.
Wczoraj to jest... Wczoraj był twój pierwszy raz w Minecrafcie.
No, no chyba tak, znaczy grałam jeszcze u koleżanki raz. Czy tam dwa razy.
Mhm. A grałaś na Dragonie?
Mm, nie.
Mhm. A wiesz co to?
Nie.
Dobra. Dobra, dam ci ranki.
Dzięki.
Nie ma za co.
You were moved. Hey, wake up. Channel group changed. You were moved.
Dobra. Dobra.
Jezu, co mi się dzieje?
Jak to się stało, że padłeś?
Bota, bot jest muzyczny.
Ale mi coś tutaj nic nie słyszę w ogóle.
No, jest botem faktycznie.
Dobra, czekaj, już zabieram tego bota.
Nie mogę go bić. Coś mi się chyba zacięło.
No to twój team.
Co?
Ale ten, ale <laughs> nie możesz go bić.
Ej, my jesteśmy w teamie. Witam tych. Bij tych na czerwono.
Nie, bij go, bij go, zabijesz go. dziesięć razy go trzeba uderzyć i wtedy go zabijesz.
<laughs> No.
No nie mnie, tylko go.
O, teraz działa.
Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj, bije, bije.
Ej, ktoś mnie bije tam, nie wiem, bo on mnie plecami bije.
No nie, zostawcie mnie.
Ale ty możesz być z nim w teamie.
Jesteś słaby jesteś.
Z kim?
O nie!
Ale wędkę sobie.
Czemu ją zabiłeś?
No, Dobra, dawaj, bijcie.
No jak masz na zielono.
E, ona ma dziewięć H P.
Tylko mi się coś zepsuło.
Coś się...
Ona ma osiem H P. Ona ma siedem H P.
Nie bij mnie tak, żeby umarła.
Ej, ona ma około pięć H P. No dobra, już ma, nie wiem, siedem.
O nie.
O Jezu.
Weź ją spal. Spal ją, proszę.
Ej, dobra, ja ci coś pokażę.
Dobra.
Pa, chodź.
Patrz, on bez seta jest.
Ja tobie też.
Patrz. <laughs>
Dobra, ja ci też coś pokażę. Wejdź tu. O nie, zepsułeś.
Nie, ty nie grasz od wczoraj.
Gram.
Nie, nie.
Tak.
Mm.
Tak.
Nie. <laughs> Jak weszła?
Odbij, odbij!
Ale łatwa jest ta gra, masakra.
A ty jesteś słaby.
Nie, wiesz co, wy jesteście słabi, ja odchodzę od was, hej.
Czemu?
Disconnected.